To El Mundzio to you, już El Mundzio to you. Niskie ceny świętujemy, mam pierdolca to you. Milutki już nadszedł czas. Mam pierdolca to you. To El Mundzio to you, już El Mundzio to you. Niskie ceny świętujemy, mam pierdolca to you. Milutki już nadszedł czas. Mam pierdolca to you. Jem kebaby na Wigilię i Bogdany to you. El Mundzio już sra, El Mundzio już sra. Niskie ceny świętujemy, mam pierdolca to you. Milutki już nadszedł czas. Mam pierdolca to you. To El Mundzio to you, już El Mundzio to you. Niskie ceny świętujemy, mam pierdolca to you. Milutki już nadszedł czas. Mam pierdolca to you. To El Mundzio to you, już El Mundzio to you. Niskie ceny świętujemy, mam pierdolca to you. Milutki już nadszedł czas. Mam pierdolca to you. Jem kebaby na Wigilię i Bogdany to you. El Mundzio już sra, El Mundzio już sra. Niskie ceny świętujemy, mam pierdolca to you. Milutki już nadszedł czas. Mam pierdolca to you. Jem kebaby na Wigilię i Bogdany to you. El Mundzio już sra, El Mundzio już sra. Niskie ceny świętujemy, mam pierdolca to you. Milutki już nadszedł czas. Mam pierdolca to you.